Możliwe, aby w, w miejscu najbardziej charakterystycznym w Kolnie, to jest przy kolejce, mogły no, pojawić się jakieś kosze, ławki W C, to i to, bo jeśli ludzie przejeżdżają, to mogłoby to ich tam zatrzymać na ten troszkę dłużej.
Ławki i przy kolejce i W C. Więc tak, kosze będą, bo zakupiliśmy już kosze, na ławki poczekamy, na W C pewnie poczekamy, bo tak jak mówiłem, opracowujemy bardzo kompleksowy projekt modernizacji stadionu i mam nadzieję, że w nowej perspektywie unijnej otrzymamy na to pieniądze. To są dosyć duże pieniądze, bo koszt całkowitej modernizacji dzisiaj szacunkowo to kwota około sześciu milionów złotych, więc mamy tam zaplanowane wszystko z boiskiem trawiastym i oświetleniem na boisku bocznym. Oczywiście nie znamy jeszcze do końca priorytetów, jakie, na jakie będą podzielone te pieniądze unijne w nowej perspektywie, czy to będzie dużo pieniędzy na sport, czy dużo na drogi, chociaż już się mówi, że na drogi ponoć lokalne nie będzie, ale to musimy troszeczkę poczekać. Dzisiaj ta odpowiedź jest zbyt wczesna, ale nie tak długo z kolei, bo pierwsze nabory wniosków mają być w roku dwa tysiące czternastym, a w dwa tysiące piętnastym roku ma się rozpocząć już wydatkowanie tych środków. My bardzo intensywnie się przygotowujemy, bo już mamy złożony, o czym będę mówił na, na wniosek.